Siemanko. Dzisiaj zabieramy Was
Mecz koszykówki.
na sesję fotograficzną. Nie, jak to się mówi?
No, fotograficzną.
Sesję fotograficzną, sesję zdjęciową naszej drużynki w naszych nowych strojach. Więc będziecie mogli zobaczyć, jak to wygląda od zaplecza, że tak powiem, na szczeblu amatorskim. Ze mną jest Janek. Przywitaj się ładnie.
Witam, ładnie.
Tak jest. Więc zasuwamy, idziemy do naszej hali, tam gdzie na co dzień rozgrywamy mecze, gdzie na co dzień rozgrywają mecze SMS Łomianki, Kusy Łomianki i tak dalej. Więc no zobaczcie, jak to wygląda, tak jak już wspomniałem, od zaplecza.
Chcieli z nami grać. No to ja ich rozumiem, ale trzeba się kupić.
Dobra, idziemy jeszcze po piczówkę. Już dochodzimy praktycznie do hali.
Już dochodzimy. Dobry.
Salam alejkum. Nie no, tutaj tego nie bierzemy. Dobra. Bierzemy sobie Liptonika. I już. Dokładnie, jestem Amateurbasket.
Idziemy właśnie na spotkanie z fankami.
Tak, dokładnie.
Meetup.
Jesteśmy już praktycznie pod halą. To jest z tej strony. Zaraz Wam przedstawimy pana Jarosława, naszego fotografa. I zobaczycie, jak to będzie wyglądać. Chodź, zobaczymy, kto jest. Nie gaś, nie gaś.
Nie gasz.
Jest pan, dobra, chodź, chodź, chodź. Zapraszam, zapraszam. Panie Jarosławie, pan się przedstawi ładnie do kamery.
Jarosław, <laughs> fotograf naczelny.
To jest nasz fotograf, dokładnie.
Będziemy dzisiaj działać.
Więc przygotowany? Dawaj, pokaż, ile sprzętu jest.
Przygotowany sprzęt przywieziony. Słuchaj, dymiarki do wyboru do koloru.
Do góry musisz, nie?
Tutaj aparat,
Musisz bardziej.
A no.
tutaj niestety jest jeszcze w pudełkach statywy i lampy w torbie. Też w pudełkach. A softboxy zostawiłem u chłopaków w kanciapie, bo...
Dobra.
Jak powiesz, ja się przygotuję.
Grają? Ale możesz tu wejść głębiej, na spokojnie.
No, wiem, tylko
Nagrywaj, osobisty. Nic.
nie myli się. O, trójeczka.
Dobra, rozkładamy sprzęcik, szykujemy się. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Jak pani fotograf? Nastawienie?
Pozytywne jak zawsze. Ustaw się jakoś tak fajnie. Zrobimy też takie bliższe za chwilę. Ja teraz muszę jeszcze dobrze skorygować ustawienie lampy, że masz, widzisz, mordę tu oświetloną mocno. Czekaj. Zrobimy inaczej troszkę, zrobimy go troszkę bardziej z góry. Będziesz widział to, co jest w kadrze, ale też będziesz widział, ty tak się może nie kładź za bardzo. Czekaj. Poczekaj. Robimy. O, i teraz jest bajeczka. Jeszcze raz.
Powiem wam, że naprawdę pierwsze fotki wyglądają zarąbiście.
Ale teraz
Będziecie mogli zobaczyć naprawdę to od zaplecza, jak to wygląda. Pff, miazga.
ona sama troszkę tam można przykręcać, wiesz. Nie widać tego dymu za dużo. Ona się...
Dobra, na szybko, Janek, jak oceniasz? Uwaga.
Profesjonalnie, super sesja, super fotograf.
To jest, no właśnie. Miałem zapytać, panie Jarku, jak pan ocenia?
Było ciężko, no ale daliśmy radę.
Kamil nie jest zbyt atletyczny.
Nagrywaj, nagrywaj.
No niestety, jak to się mówi, no nie jesteś zbyt przystojny, tak jak ja, ale to nie ja na zdjęciach jestem, tylko ty.
Nagrywaj, trzymaj chwilę. Całe szczęście, bo już w ogóle by było. Nie, ale tak serio, naprawdę ja jestem mega zadowolony.
Mega poczekajmy na efekty, nie róbmy, że tak powiem, zobaczymy, jak będzie już gotowa.
Ale wstępnie wyglądało spoko.
Wstępnie wygląda ok, tak myślę.
Więc, a teraz możecie zobaczyć, jak to wygląda.